Cześć ludkowie. Dzisiaj będzie znowuż Sweyn Forkbeard, Wiking, który został królem Anglii w roku 1013, czyli 13 lat po największej balandze średniowiecza, którą urządził nasz władca Bolesław Chrobry w roku 1000. Po prostu chodziło o zdobycie sojuszników wśród państw niemieckich, cesarza niemieckiego przede wszystkim, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj będzie o goleniu. Sway Forkbeard. Ten krem do golenia marki Sway Forkbeard to jest marka, która robi rzeczy dla brodaczy głównie, czyli nie tylko do golenia się, ale przede wszystkim do pielęgnacji brody, jakieś różne wynalazki, na których ja się nie znam. Ten krem to jest, tak jak mówiłem, babuniowy dżem z owoców leśnych, ale tu jest napisane mango i papaja. Mango i papaja to są owoce tropikalne. Smaczne, bardzo słodkie, bardzo aromatyczne. Kto niech próbował, to niech to nadrabia. I teraz ja dzisiaj chcę się dowiedzieć po pierwsze, jak to pójdzie jako podkład pod szawetkę. I dlatego, i po drugie, ile tego mi pójdzie. Dlatego to ważę. Myślę, że wystarczy. Wyjąłem z pudełka 1,64 grama. Czyli niedużo w gruncie rzeczy. Kremy to nie są twarde mydła, które mają wydajność naprawdę wysoką. Ale powinno wystarczyć. No i dzisiaj, jak to się wyrobi moim Pure Badgerem z aluminiową rączką, który rzadko jest przeze mnie używany. Leży sobie grzecznie w pudełku, a ja w międzyczasie ćwiczę przede wszystkim pętle te, które trzymam w łazience. Więcej wody, znowuż więcej wody.
To jest pędzelek. Mówię pędzelek, bo nie jest jak on jakoś ciężko duży. Jak widać, dość mopowaty. Zarost dzisiaj będzie zwalczany, zarost dwudniowy przy pomocy szawetki. Jako rzekłem, postanowiłem zobaczyć, jak się ten krem sprawdzi jako podkład pod szawetkę, bo już, że zmiękcza włos, to wiem, że jest dość śliski, też wiem. I że bardzo pysznie pachnie, pysznie, smakowicie. Kto nie lubi owoców leśnych? Chyba ten, kto nie jadł. Nie wiem, czy wiecie, że owoce, które po angielsku noszą wspólną nazwę berries, czyli maliny, truskawki, jagody. To wszystko jest określane u nich kolorami w języku angielskim. Znaczy nie wszystko, bo truskawki to akurat są strawberries, czyli trawiaste albo słomiaste. A reszta to tam blueberries, blackberries, redberries. I szawetka dzisiaj będzie chińska na zwykłe żyletki. W środku, na połówki oczywiście, Perma Sharp w środku. Turecka, prosto z Petersburga. Turecka marka. Kiedyś na jakimś filmie YouTube'owym usłyszałem opinię profesjonalisty amerykańskiego barbera, który powiedział, że no my używamy żyletek, tu padła nazwa, zdaje się, że to były żółte żyletowe 7 o'clocki.
A mówię, szawetka to tylko uchwyt. Robotę robi żyletka krawędź tnąca. No i tak i nie. I tak i nie. Żyletka krawędź tnąca tak, nie, ale wiecie, jak żyletka jest źle trzymana w szawetce, jak szawetka jest jakaś taka, która po prostu nie trzyma dobrze tej żyletki, to zapomnijcie o tym, że się tym komfortowo ogolicie. Ta trzyma żyletkę znakomicie. A, tu coś się zatrachnąłem. Policzki na gładko, a tu wiadomo, trzeba pojechać jeszcze raz pod włosek. Dobrze.
Borsuczki lubią zjeść, co było widać. Prawda? O. Ale swoją drogą wniosek jest taki, że te 1,6 grama może być troszeczkę mało. Lepiej może byłoby przytulić tego kremu trochę więcej. Zapewne tak ze 2 gramy i byłoby super. 2 gramy to jest jakieś 1,6, 1,7, 1,6, 1,7 mm. Mililitra oczywiście. 1,6, 1,7 mililitra, czyli takie 150 ml, które tutaj mam w tym słoiczku. 80 goleń. Tak by wynikało, nie? No. Koszty. To 14 funtów na stronie producenta kosztuje taki ten, więc nie jest to kremik tani, ale nie jest też kosmicznie drogi jakiś, bo w porównaniu z na przykład Taylor of Bond Street, Taylor of Old Bond Street, Tops, taki krem, dość powszechnie znany, też z Londynu. No, widzę, że trzeba dołożyć jednak troszeczkę. Sprawdźmy ile. Jakieś drobne. Trzeba będzie dojechać do tych 2 gramów.
Takie mam wrażenie. No, 0,8 to nawet 2,5 grama dzisiaj idzie na moje golenie. 2,5 grama. Ej, dobrze. 2,5 grama to jest jakieś 2 mililitry, czyli jakieś 70 goleń przy pomocy jednego słoiczka. No. Dołożyło się kremu, trzeba dołożyć i wody. Wiecie, jak robię pianę ślisko, ślisko, ślisko i raptem pędzel zaczyna iść tak tempo. Zaczyna, przestaje mieć płynność ruchu na skórze, to się czuje. I wtedy znaczy, że piana potrzebuje wody. To jest pić, to jest takie wołanie. Pić, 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 daj mi wody. W momencie, kiedy już jadę pędzlem i po chwili nadal jest ślisko, to to jest koniec dodawania wody. Tylko jak dodałem tej wody tyle, co trzeba, to to mi próbuje spływać z brzytwy, z szawetki.
Czyli jest to krem z gatunku tych tworzących pianę mokrą. Czy to wada? Nie dla mnie. To jest kwestia upodobania. Piana musi dawać poślizg, piana musi dawać amortyzację. A czy ona będzie gęsta majonezowa? Czy ona będzie puszysta szamponowa? Czy ona będzie bardziej sucha, czy bardziej mokra? To jest kwestia upodobań moich, twoich. Mnie się ten rodzaj piany podoba. Dobra. Trochę zostało, a niech ta. Ten kremik jest wegański, czyli na bazie roślinnej, ale firma składu na swojej stronie nie podaje, podaje tylko, że to są naturalne, organiczne oleje i to wszystko, czym się chwalą. Wiecie, my staruchy goleniowe lubimy pianę na bazie tallow, czyli łojową na bazie tłuszczów roślinnych. Ona daje taki poważniejszy poślizg. Zaletą pian na bazie tallow jest poślizg, który jest taki specyficzny. Te roślinne to są takie, wiecie, ten poślizg jakiś taki powierzchowny, powiedziałbym. To nie znaczy, że zły, bo zwłaszcza, wiecie, te współczesne na roślinnej bazie kremy, mydła, one już Są dużo lepsze niż te sprzed lat. Naprawdę. I mimo że nadal wolę poślizg piany, która jest na bazie zwierzęcego tłuszczu zrobiona, to nie marudzę tu. Dobra. Golenie mogę uznać za zakończone. Teraz trzeba tylko wykończyć. Nie obyło się bez strat, z tego co widziałem na pianie. Się pokazały czerwone kropeczki. Gdzieś tam coś tam się trafiło niestety. Trudno. Się zagoi. Na pewno się zagoi. Teraz słuchajcie. Guma balonowa, tak? Czyli balsam. Jedna pompka powinna wystarczyć. Wiecie, jak się goliłem pierwszy raz tym. Dam dwie pompki, no ale to były takie pompki, gdzie jeszcze w układzie było powietrze, gdzie był układ nienapełniony i no. I trzeba było, jednej było trochę mało, bo ona była mocno niepełna i druga też nie była taka jakaś żadna pełna, ale były dwie. A teraz jedna i jest aż za dużo na te moje hektary. Mam dużą głowę i golę ją całą, tak praktycznie. No dobra, to teraz tak. Firma powstała w 2015 roku, nazywa się Sway Forkbeard. Forkbeard, widzicie, ja nie zauważyłem tego poprzednio. Przecież w roku tysięcznym i później nie istniały jeszcze nazwiska tak naprawdę, ale istniały przydomki. Przydomek coś znaczył. Forkbeard oznacza widlastobrody.
Więc to był ten wiking, miał przydomek Widlastobrody. Miał długą brodę. Ja widziałem kilka wizerunków jego. No jeden z nich jest tutaj, prawda, w logo firmy. I wszędzie był pokazywany z brodą do pasa, tak naprawdę. Więc ma raczej brodę taką jak równie imponującą jak pan Gibbons, jeden z członków zespołu ZZ Top. Pamiętacie, dwaj wioślarze z brodami sięgającymi gitar. Imponujące. Dobra. Chyba tego nie będę już więcej prezentował wam, bo chyba nie ma sensu. Maszynka była, szawetka była, daję radę. Co zauważyłem, wiecie, taką ogólniejszą uwagę już wam teraz powiem, że szawetka zbiera z twarzy dużo więcej niż maszynka. Nie tylko szawetka zresztą, bo brzytwa również, wiecie, jak jedziecie gołym ostrzem, to jest z twarzy i tego, i pozostałości tego poślizgu jest mniej. Sporo mniej, chociaż istnieje. Jest on. I tutaj w przypadku tego kremu nie jest inaczej. Jest poślizg po przejechaniu brzytwą. Jest fajne. Firma produkuje tam w kilku różnych zapachach, no ale drzewa sandałowego mam już chyba kilka wariantów, więc nie chciałem, chciałem coś innego, coś nowego. I trafiła się ta papaja. Mango i papaja. I nie narzekam. I nie narzekam. Dziękuję Wam za uwagę. Miejcie się pięknie. Do spotkania w następnych filmach. A to będę używał już tylko poza kamerą, tak myślę. Chociaż ręki za to nie dam. Cześć ludkowie. Do zobaczenia w następnych filmach.